Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Swego czasu uważano, że bokserzy absolutnie nie powinni wykonywać treningów siłowych. Teraz jest już inaczej i o ile muskularność nie świadczy o tym, jak dobrym ktoś jest bokserem, to w tej dyscyplinie znajdzie się wiele naprawdę bardzo dobrych sylwetek. Listę otwiera Primo Carnera, urodzony w tysiąc dziewięćset szóstym roku, włoski gigant, mistrz wagi ciężkiej. Miał sto dziewięćdziesiąt siedem centymetrów wzrostu i ważył ponoć aż sto dwadzieścia pięć kilogramów przy naprawdę niewielkiej ilości tkanki tłuszczowej. Stoczył w karierze sto trzy walki, wygrał osiemdziesiąt dziewięć z nich, w tym aż siedemdziesiąt dwa przez nokauty. Odniósł czternaście porażek. Co prawda wiele jego zwycięstw budzi wątpliwości i podejrzewa się, że niektóre walki były ustawiane na jego korzyść. Co do sylwetki, przede wszystkim miał ogromną ramę. Był po prostu wielki i niezwykle imponujący. Widać, że kształt górnej części był bardzo dobry. Rysował wyraźny stożek. Był wąski w talii i szeroki w plecach. W ramionach przede wszystkim naprawdę fajne bicepsy, świetnie wyseparowane o krótkich brzuścach, ale tricepsów praktycznie nie miał. Myślę, że wyróżnić można też barki, wyraźnie zaokrąglone, nadające mu szerokości. Bardzo charakterystyczna, potężna budowa, dodatkowo z ubogą tkanką podskórną. Miejsce jedenaste na liście to Mike Tyson, który nie potrzebuje wylewnego przedstawiania. pięćdziesiąt osiem walk, pięćdziesiąt jeden wygranych, w tym czterdzieści cztery nokauty. Był niebezpieczny także poza ringiem, skazywany między innymi za napaść na dwóch kierowców po wypadku drogowym, trzykrotne uderzenie otwartą pięścią strażnika parkingowego, który kazał mu przestawić samochód, czy na prawie sto dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów za widoczne teraz potraktowanie sędziego, który zabraniał mu dalej bić Lou Savarisa. Trzeba przyznać, że miał całkiem masywną sylwetkę, ważąc około dziewięćdziesięciu dziewięciu kilogramów przy wzroście metr siedemdziesiąt osiem m. Chociaż na pewno nie był jakoś szalenie odtłuszczony. Z poszczególnych partii najlepsze wydają się klatka i ramiona. Na niektórych fotografiach widać też niezły brzuch. Barki miał raczej oklapłe i proporcje też niespecjalnie kulturystyczne. Muskulatura nie była specjalnie dopracowana czy estetyczna, ale masa mięśniowa i sprawienie wrażenia dużej i kryjącej za sobą ogromną siłę i brutalność zdecydowanie na plus. Myślę, że najmniej imponującym elementem były u niego łydki, w których zdecydowanie brakuje większej masy i pełności. Miejsce dziesiąte to Emile Griffith, mistrz świata wagi półśredniej i średniej. Jego najbardziej znany pojedynek to trzecia walka z Benem Parettem. Sędzia zatrzymał pojedynek zdecydowanie za późno, także pod koniec Griffith uderzał już nieprzytomnego Pareta. Potem już nigdy nie odzyskał on przytomności, chociaż śmierć nastąpiła nie w ringu, a w szpitalu, dziesięć dni później, na skutek krwotoku śródmózgowego. Po tym incydencie Griffith nie zakończył kariery. Stoczył łącznie sto dwanaście pojedynków, wygrywając osiemdziesiąt sześć z nich i odnosząc dwadzieścia cztery porażki. Miał sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu. W kategorii półśredniej limit wynosi sześćdziesiąt dziewięć kilogramów, średniej siedemdziesiąt pięć, zatem musiał ważyć w pobliżu tych liczb.
Umieściłem go w rankingu nie ze względu na ilość masy mięśniowej, która jest jak widać niewielka, ale na doskonałe proporcje i kształty. Miał szerokie barki, długie obojczyki i wąskie biodra, co tworzyło bardzo korzystny kontrast i nadawało górnej części bardzo wyraźny kształt odwróconego stożka. Miał też bardzo estetyczne kształty mięśni i mało tkanki tłuszczowej, więc separacja i definicja też na wysokim poziomie. Dość smukła, ale bardzo przyjemna dla oka sylwetka estetyczna, naturalna i finezyjna. dziewięć. Powracamy do klasy ciężkiej. Evander Holyfield. Miał sto osiemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu i ważył w trakcie swojej kariery od osiemdziesięciu do stu kilogramów. Jak wiadomo, stracił kawałek ucha w drugim pojedynku z Tysonem, a jego walka z Lennoxem Lewisem jest tytułowana przekrętem stulecia. Lewis praktycznie przez całe dwanaście rund dominował, trafił Holyfielda trzysta czterdzieści osiem razy, przy jedynie stu trzydziestu ciosach Evandera, które doszły do celu. Mimo to ogłoszono remis. Komentatorzy nazwali to rabunkiem na Lewisie i rzeczywiście mieli rację. Rekord Holyfielda to pięćdziesiąt siedem walk, czterdzieści cztery wygrane i dziesięć porażek. Pod kątem sylwetki przypomina trochę bardziej muskularną wersję Mike'a Tysona. Ma większą klatę, czworoboczne ramiona, ale sama struktura bardzo podobna. W przeciwieństwie do Griffitha nie jest to finezyjna muskulatura, chociaż jak widać we wczesnych latach kariery, nawet można byłoby ją tak nazwać. Potem zyskał już więcej masy, także był mniej estetyczny, a bardziej potężny i budzący respekt. Najbardziej dominujące partie to oczywiście klatka piersiowa i mięśnie czworoboczne. Barki, podobnie jak u Tysona, raczej oklapłe. Dość przeciętna bywała także jego definicja, choć z drugiej strony dzięki temu wydawał się jeszcze bardziej masywny. Pele Reid, znany przede wszystkim ze znokautowania Witalia Kliczko w finale Mistrzostw Europy Federacji WAKO rozgrywanych w Bułgarii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Trzeba przyznać, że zrobił to w naprawdę pięknym stylu, wykonując obrotowe kopnięcie kontrujące atak Ukraińca. Mimo że uderzenie wyglądało, jakby nie używał dużo siły, połączenie ciężaru nogi z prędkością, jaką osiągnęła cel, wystarczyło, by posłać Witalia na matę. Jako bokser stoczył dwadzieścia osiem walk, wygrywając dwadzieścia i przegrywając sześć. Ma sto dziewięćdziesiąt jeden centymetrów wzrostu. Do konkretnej wagi nie dotarłem, ale w kickboxingu najczęściej startował w kategorii plus osiemdziesiąt dziewięć kilogramów. Co mi się przede wszystkim podoba w tej sylwetce, to kształty mięśni. Brzuśce są wręcz idealnie okrągłe, pełne. Przede wszystkim na materiałach z początków kariery wyglądał może trochę łagodnie, ale niezwykle estetycznie. Nie była to surowa czy ostra ani twarda sylwetka, ale bardzo finezyjna i naturalna. Miał dobrą klatkę i barki. W pozostałych partiach, przede wszystkim ramionach, trochę jednak brakowało masy. Przez brak ponadprzeciętnej definicji czasem prezentował niedostatki ostrości i separacji, szczególnie na środku, ale na niektórych ujęciach widać, że mięśnie brzucha miał symetryczne i dobrze rozwinięte. Bardzo naturalnie wyglądająca i przyjemna w odbiorze muskulatura. Siedem to Albert Sosnowski, polski zawodnik wagi ciężkiej. Miał sto osiemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu i ważył około stu kilogramów. W dwa tysiące dziesiątym walczył z Witaliem Kliczko o tytuł mistrza W B C. Niestety nie wygrał, ale wytrzymał z Ukraińcem w ringu aż dziesięć rund, zanim został posłany na deski.
Było to całkiem spore zaskoczenie, gdyż Sosnowskiego skazywano na pożarcie. Po walce natomiast pojawiły się głosy, że Kliczko trzymał go w ringu tak długo, by osiągnąć odpowiednio długi czas transmisji, a w przerwie między dziewiątą a dziesiątą rundą ponoć dało się słyszeć z narożnika Ukraińca kończymy i w dziesiątym starciu Kliczko zgodnie z instrukcją zakończył pojedynek. Sosnowski w karierze stoczył pięćdziesiąt dziewięć walk, wygrał czterdzieści dziewięć, przegrał osiem. Sylwetka może nie obdarzona specjalnie korzystnymi proporcjami, ale prezentował sporą ilość masy. Największym atutem natomiast wydawała się twardość umięśnienia. Trzymał mało tkanki tłuszczowej, sylwetka wyglądała na twardą, mięśnie wydawały się gęste i dojrzałe. Miał bardzo wyraźne mięśnie brzucha, ale nie da się ukryć, że biodra i talia dość szerokie. Tak czy inaczej połączenie ilości masy z tym poziomem odtłuszczenia naprawdę pierwszoklasowe. Myślę, że określenie surowa do jego sylwetki pasuje doskonale. Frank Bruno jako pierwszy zachwiał Mike'em Tysonem. Stało się to w pierwszej rundzie ich pierwszego pojedynku, chwilę po tym jak sam leżał na deskach. Ostatecznie jednak pojedynek przegrał. Był mistrzem świata wagi ciężkiej, jednak tytuł stracił już w pierwszej obronie, przegrywając w jego drugiej walce z Tysonem przez techniczny knockout w trzeciej rundzie. W tej walce zostało uszkodzone jego oko, także jakiekolwiek dalsze obrażenia mogły spowodować trwałą ślepotę. Z tego powodu po tym pojedynku zakończył karierę z bilansem czterdziestu wygranych i pięciu porażek. Miał sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu, ważąc około stu trzech kilogramów. Posiadał niezwykle imponującą sylwetkę. Miał bardzo dobre proporcje, świetne kształty mięśni, do tego był twardy i odpowiednio zdefiniowany. Rzadko widuje się u bokserów tak dobre najszersze i tak dobre kształty górnej części, jak na tym zdjęciu w bicepsach przodem. Jak widać, miał też odpowiednio rozwinięte dolne partie, jednocześnie smukła, ale naprawdę imponująca sylwetka, przede wszystkim dzięki świetnej definicji, która dodawała mu muskularności. Myślę, że jest to podobnie jak w przypadku Griffitha wręcz kulturystyczna genetyka i w tej dyscyplinie też mógłby być czołowym zawodnikiem. pięć. Tim Bradley ma jedynie sto sześćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu i walczył w kategorii lekko półśredniej do sześćdziesięciu czterech i półśredniej do sześćdziesięciu dziewięciu kilogramów. Filigranowa sylwetka, ale bicepsy przodem z ważenia są prawdopodobnie najlepszą wersją tej pozy w świecie boksu. Na tej fotografii jego ramiona wręcz przypominają kształtami te Arnolda Schwarzeneggera. Ma bardzo podobny wygląd bicepsu z doskonałym wierzchołkiem. Zarówno biceps, jak i triceps są bardzo wyraźnie wydzielone. Zdecydowanie najlepsza para ramion w tym zestawieniu. Kształt górnej części bardzo dobrze odwzorowuje odwrócony stożek. Biodra wąskie i u góry płynnie się rozszerza. Do tego wręcz idealny środek. Mięśnie brzucha wyraźne, trójwymiarowe. Może smugi ścięgniste po lewej stronie są trochę nierówne, ale to raczej nieistotny minus. Myślę, że ma naprawdę świetne predyspozycje do kulturystyki pod względem struktury i kształtów mięśni. Oczywiście masa mięśniowa niewielka, ale mimo to jakość sylwetki ogromna. Był mistrzem świata dwóch kategorii wagowych, lekkiej półśredniej i półśredniej. Stoczył trzydzieści walk, wygrał dwadzieścia pięć z nich. Jego pojedynek z Ruslanem Prowodnikowem, podczas którego komentatorzy nazywali go scenariuszem wyjętym z filmu Rocky, został ogłoszony walką roku dwa tysiące trzynastego.
Wladimir Kliczko, podobnie jak Tyson, nie potrzebuje przedstawiania. sześćdziesiąt dziewięć walk, sześćdziesiąt cztery zwycięstwa i pięć porażek. sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu i sto dziewięć kilogramów wagi. Do Arnolda sylwetkowo trochę mu brakuje, ale wśród bokserów jedna z bardziej imponujących muskulatur. Jak w przypadku Sosnowskiego przede wszystkim imponuje ilością masy i jej jakością. Ma mało tkanki podskórnej, wydaje się twardy i surowy. Jednocześnie sylwetka bardzo dobrze zbilansowana, także żaden element w istotny sposób się nie wyróżnia. Ramiona, klatka, barki, czworoboczne łydki, wszystko jest na swoim miejscu. Z drugiej strony w kwestii proporcji raczej nie prezentuje nic specjalnego. Ma dość szerokie biodra, chociaż plecy jak widać całkiem nieźle zaokrąglone, na pewno przyzwoicie rozwinięte. W ramionach ma dobre bicepsy, ale w tricepsach dość znacząco brakuje masy i pełności. Myślę, że w pozach kulturystycznych raczej nie wyglądałby szczególnie korzystnie, ale we wszystkich innych sytuacjach sylwetka dzięki swojej kompletności i muskularności, przy sporej masie i niskim otłuszczeniu, robi naprawdę duże wrażenie. Podium otwiera Anthony Joshua. Aktualnie prawdopodobnie najlepiej zbudowany bokser, chociaż po porażce z Ruizem zdecydował się zrzucić trochę masy mięśniowej. Przy wzroście metr dziewięćdziesiąt osiem waży aż sto trzynaście kilogramów. Jest drugim najbardziej masywnym zawodnikiem w zestawieniu. Dysponuje bardzo dużą masą mięśniową, natomiast jego sylwetce brakuje surowości oraz doskonalszych proporcji. Jego muskulatura jest nieco scentralizowana. Oprócz tego chciałby się mniejszej, węższej i bardziej płaskiej talii. To były tak naprawdę jedyne minusy jego sylwetki. Ma ogrom masy mięśniowej zarówno w górnej, jak i dolnej części. Posiada zdecydowanie najlepsze uda w zestawieniu, ale łydki są jednak trochę za małe. Ponoć wykonuje dużą ilość przysiadów i martwych ciągów i rzeczywiście widać bardzo dobry rozwój czworogłowych. Jest jedynym nadal aktywnym bokserem w rankingu. Jak do tej pory stoczył dwadzieścia trzy walki, wygrał dwadzieścia dwie i przegrał tylko jedną. Prezentuje rzadko spotykany w tym sporcie poziom umięśnienia, dlatego jest tak wysoko w rankingu, chociaż pod kątem samych predyspozycji genetycznych do kulturystyki myślę, że absolutnie nie są one ponadprzeciętne. dwa. Ken Norton. Dwa słowa powtarzane jak mantra na wszelkich forach, gdzie mówi się o najlepszych sylwetkach bokserów. Słynne jest jego zwycięstwo z Muhammadem Ali w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, które odniósł na punkty, dodatkowo szczycił się złamaniem szczęki swoim rywalowi w tym pojedynku. Łącznie walczyli ze sobą trzy razy. Z wyjątkiem pierwszego starcia wszystkie pozostałe wygrał Ali, chociaż słuszność tych werdyktów czasem poddaje się w wątpliwość. Ken Norton miał sto dziewięćdziesiąt jeden centymetrów wzrostu i ważył około stu kilogramów. Jedyny minus jego sylwetki to to, że był trochę wąski w barkach, chociaż może wynika to z tego, że jego obojczyki były ustawione dość pionowo. Przez to góra miała bardziej prostokątną, a mniej trójkątną ramę. Poza tym wyglądał świetnie. Brzuśce były pełne, partie miały bardzo dobre kształty. Był trójwymiarowy. W górze jest absolutnie kompletny. Wydaje mi się, że miał jedne z najlepszych ramion i przedramion w tym zestawieniu.
Oczywiście świetne barki i klatka oraz bardzo wyraźne i symetryczne mięśnie brzucha. Stanowił doskonałe połączenie masywności i estetycznych kształtów. Stoczył łącznie pięćdziesiąt walk, z czego wygrał czterdzieści dwa i przegrał siedem. Miejsce pierwsze na liście to Mike Weaver. Tytuł mistrza świata wagi ciężkiej Federacji W B A zdobył w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w pojedynku z Johnem Tate. Jego przeciwnik dominował przez pierwsze dziesięć rund. Potem Weaver zaczął przejmować inicjatywę, ale wydawało się, że obudził się za późno, by odrobić straty. Dopiero w ostatniej, piętnastej rundzie, czterdzieści sekund przed końcem zafundował Tate'owi druzgocący nokaut, po którym ten przez minutę leżał nieprzytomny na deskach. Weaver wygrał czterdzieści jeden walk, przegrał osiemnaście. Miał sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. Źródła podają, że w czasie kariery jego waga wynosiła między sto osiemdziesiąt dziewięć a dwieście trzydzieści cztery funty, czyli od osiemdziesięciu sześciu do stu sześciu kilogramów. Jego sylwetka stanowiła świetne połączenie masy, proporcji i bardzo dobrych kształtów mięśni. Był jednocześnie masywny i estetyczny. Prezentowany wcześniej Ken Norton ze względu na poziom muskularności nadał mu przydomek Herkules. Posiadał wąskie biodra i talię, jego środek był praktycznie idealny. Najszersze wyraźnie się uwypuklały, do tego duże ramiona, pełna klatka. Myślę, że sylwetka na tyle uniwersalna i jednocześnie tak dobra jakościowo, że każdy chciałby tak wyglądać. Jak dla mnie stanowi jako całość najlepsze połączenie i dlatego umieściłem go na pierwszym miejscu. To był ranking dwunastu najlepszych sylwetek bokserów według kanału Stalowy Szok. A teraz do następnego.